Jestem satanistą.
Jesteś głupi, jesteś głupi.
Jestem satanistą, bo zbieram Pokemony.
Satanista! Zabić go!
Ała! Dobra, stary, to co, lecimy do domu, nie?
O, chodźmy lepiej.
Co to było?
Nie wiem, chodź, chodźmy to lepiej sprawdzić.
Dawaj! Siemano, jestem Lotaros kropka P L i rozpoczynamy drugi odcinek z serii Gwiezdni Zapyle... Pomykacze. Dobra, jako że on już się śmieje, to musi powiedzieć coś głupiego, tylko już teraz coś normalnego.
Hmm, jesteś głupi.
Norm... Miało być normalnego. To jest nienormalne. Dobra. Słuchajcie.
W twoim wykonaniu.
Co się zdarzyło między odcinkami? Między odcinkami, zobaczcie, co zrobiliśmy. Zrobiliśmy pole w moim stylu. Jest kopalnia i Aedares wyhodował krówki. Tylko jest downem, bo zrobił drugą przygródkę, a nie zrobił tam furtki. Ale to szczegół. Ja...
A to ty robisz tą drugą przegródkę.
Ja jej nie robiłem.
Jak nie?
No nie.
A ja też nie, a sama się nie zrobiła.
Dobra, słuchajcie, to, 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 to po czym teraz chodzę, to jest, to jest, to jest, to jest coś fajnego. No i tam będzie stało coś jeszcze fajniejszego. To... Mm, idziemy z nimi, idziemy z nimi do kopalni, co czy nie?
Ale do której teraz?
Mam, mamy diamenty. Czy idziemy po trzcinę cukrową?
Przydałoby się po trzcinę, żeby, żeby, żeby zrobić enchant.
Dobra, to ja sobie jakiś mieczyk zaraz ładny ogarnę. Mieliśmy deksowe zrobić, właśnie, robimy deksowe.
Po co jak słowo? A to daj mi też.
Bo sam... Czekaj, już robię, zostaw. Masz. Yy, dobra, jeszcze jakiś E Q by się przy-, przydało ogarnąć. Ile mamy żelaza? Mamy stack, dobra.
Sześć.
To ja ogarniam. To co, robimy klatę?
No zrób całe. Powinno starczyć.
Nie, nie starczy właśnie na dwa.
Starczy. dwadzieścia cztery idzie na jedno.
I spodenki, zobaczmy. Tyk.
I dzień wstaje.
Hełm, to. Jeszcze raz to. To. Nie, nie, nie. Tak, czekaj. Dobrze? Dobrze. W dupę!
Co?
Zrobiłem dwa hełmy.
Ale ty jesteś głupi.
Czy trzy hełmy zrobiłem, sorry.
A nie mówiłem, że jesteś głupi.
Cicho bądź. Teraz stary, masz klatę. Gdzie ta menda znowu polazła? No, gdzie, gdzieś łazi. Gdzie ty jesteś, pajacu? Na shifcie jeszcze łazi. Jak on mnie wnerwia.
Ty trzeba zrobić, trzeba zrobić odcinek schowanego.
Masz, ziomek, masz, ma, masz E Q, masz to. Masz hełmy. I masz to.
Czemu mi dałeś dwa... A spodnie?
Boże, daj spo... Daj, daj, daj buty.
Po co mi ten hełm? Co jeszcze trzeba wziąć? Weźmiemy sobie trochę, trochę drewna. Masz jakieś żarcie?
E, dwa steki.
Dwa steki tylko.
Trzy.
O, wezmę wiaderko, zbiorę plony, zrobimy chlebki.
Spoko, spoko.
To co jeszcze możemy wziąć? Pochodnie nie bierzemy.
Ty, a właśnie, a skoro jesteś takim nieogarem w aktualizacjach, to może ci pokażę takie coś.
Jakie to?
Trzy, trzymam w ręku chestplate, nie?
To trzymasz?
I chestplate, czyli napierśnik.
No.
I klikam prawym.
Jasne.
Spróbuj.
Yeah!
Nie widziałeś o tym też?
<laughs> Nie. Stary, chodź. Zam zamknij drzwi.
Zamknij drzwi. Ale to trudno. Drzwiami to trudno nazwać.
Skaczesz? Jak zginie, to się...
Jep. I piętnasty level poszedł się walić.
Ja wezmę twoje ten! Ja tam skoczę, ja trafię, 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 trafię. Trafiłem, fuck yeah! Mam twoje temki, twój level, mam siedemnasty.
Zaś się zabili, nie będziesz miał. Oddaj.
Masz, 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 masz. Krzywe nogi jak straż.
E, e, a łopata i pochodnie? I jedzenie?
Nie miałeś.
A. Czekaj.
Masz.
Jedzenie tu jest.
I pochodni, ile, ile tam miałeś? Masz.
Daj pół staka.
Żeby tu tyle było, ty.
Jak nie było? Było pół staka.
No ale ja jeszcze musiałem trochę sobie wziąć. Czy jakieś przejście mieć. I need diamond, diamond. Uciekamy!
Jesteś dziwny.
Uciekamy!
Spycha mnie.
Pozbierał wszystko. Patrzcie, w międzyczasie pokażę wam krówki i zobaczcie, co ja... To ja sam wykopałem. Powiedz, po...
Nie chwal się, bo zaraz spadniesz.
Powiedz, ale powiedz, powiedz, że sam wykopałem. Powiedz, powiedz, powiedz.
Dobra, wykopał.
A, widzicie? Widzicie?
Jedyne, jedyne co mu wyszło.
Jasne, a, do, a dom ktoś...
No w sumie, no w sumie nie zupełnie, bo zamiast robić kopalnię, to mu, to mu wyszedł cave.
No, trochę tam było tych... Twoich cave'ów. Kefów.
Cave.
Kefy. Są cave'y.
Tak.
Nie są cave'y, tylko kefy.
Cave, tak.
Kefy. W dupę podskoczyłem na polu.
A ja, a ja złapałem laga.
To powiedzieć... Co za?
Złapałem laga za nogi i wytarmosiłem mu dupę.
Aha, no... Kurde. Dziś Gwiezdni Pomykacze dzisiaj idą szukać trzciny cukrowej. I szukamy jej masę, nie? Szukamy jej w pizdu. Ja mam waypointa ustawionego na domek. Nie wiem jak ty.
Ja też.
Słuchajcie, korzystamy z minimapki oboje. Też masz, te, też masz to samo co ja masz.
Tak, spróbuję.
To po, po, powiedz, powiedz proszę wszystkim, jak, jak, jak się nazywa ta modyfikacja.
Modyfikacja się nazywa Zan Minimap. Chyba nie, niewiele osób ją zna. Tak myślę.
No, niewiele pewnie osób ją zna, ale jest, jak dla mnie jest o wiele lepsza, lepsza od Ray Minimap.
To jest to jest moje zdanie.
Ale ja wolę stara.
Gdzie, gdzie jest, gdzie jest ta zakuta pała?
A właśnie.
Tutaj jest, dobra.
Masz pszenicę.
A właśnie, daj pszenicę i trzeba jakieś chlebki zrobić, nie?
I tam, i tam masz crafting.
Gdzie jest workbench? Workbench! On tutaj stoi w ścianie, wmurowany.
I w rogu też.
Ale chlebki pięknie wyglądają w tej teksturce, nie? Chlebki są świetne.
A jakie tekstury używasz?
Ładnej.
Hm. Faithful?
Nie, Spax, coś tam.
A, tak z paksem.
Fajna, fajna jest, podoba mi się ta teksturka. Mam, ej, mam dwie pszenice, to, to zostań mi dwie pszenice, to, to krowy rozmnożę.
No.
Dziecko, mój exp, mój exp, mój exp.
Do skórów X wylatuje?
No jak, jak, jak robisz dzieci, to exp leci.
Wylatuje?
<gasps> Ja wiedziałem coś, czego tu nie wiedziałeś. Macie jeszcze to.
To znaczy?
Idziemy. Nie. Stary, możemy biegnąć, bo normalnie żarcie starczy. Idziesz za mną? Chodź.
A może dasz mi to jedzenie?
Podzielę się z tobą. Masz.
Łaskawca się znalazł.
Hey, hey, I need diamond, diamond, diamond is what I need. Tam jest zielony...
A jak...
Stary, trzcina cukrowa!
I, ko I kończymy odcinek tym zarąbistym powiedzeniem.
Jakim?
Trzcina cukrowa.
Nie, stary. To znaczy... Bagna, cię, cię widzę bagna.
Przestań mówić stary. Stary nie jestem jeszcze.
Trzeba bagna znaleźć.
Bo to ci bagna.
Do fafaperów. Ile masz trzciny? Całą, całą ukradłeś.
Pięć.
Idziemy, idziemy przez tą górę, może, może znajdziemy coś ciekawego.
Nie, pięć mam.
Tu jest zombie, widzisz?
E, no.
Płoń!
Uważaj, bo cię znowu podpali.
Jak podpali? Podpala? Palę się!
Przy okazji jest woda.
Dawaj mózg! Nie dał mózgu. Chodź, Aedares, gdzie jesteś? Ten olał mnie poszedł se w pizdu.
Zawsze musisz się zgubić, chodź.
Trzcina cukrowa! Moja! Ała. Mam cztery. Robimy zawody, kto, kto pierwszy zbierze dziesięć trzciny cukrowej?
Ja już mam pięć.
Ja mam cztery. Szukamy dalej. Hey, hey, I need diamond, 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 I wanna need.
Ile świń?
Jakie błędy, nie? Zobacz. <laughs>
Ale ty patrz. Płaska ściana.
Ja!
Szybko, szybko.
O nie, wyrąbałem.
Patrz, nie będzie lepszy. Sam znajdę coś zaraz.
Dwie dostałem.
Znalazłem zimę.
Już mam siedem, już mam siedem, jeszcze trzy i wygrałem. Jezu, Agnieszka gada, słyszałeś ją?
No.
Ja! Pozdrów się odzywała. No to była moja wspaniała siostra, pozdrówcie ją genialnie na odcinku i zaraz ją zabiję. Mam lagi! Nie, dlaczego akurat teraz mam lagi?
Podczas zawodów.
Disconnect!
Fajnie. Ce- kilka cennych sekund dla mnie.
Boże! Jezu, nie działa!
Dobra, kochani, lecimy dalej! Jest trzcina! Wygrałem! Wygrałem! Wygrałem!
Patrz. Patrz jaka menda.
Nie, kurna, tylko dwie. Fuck, ja trzech potrzebuję.
Ile potrzebujesz jeszcze?
Jeszcze jednej.
Ty, ja, ja nic nie mogę znaleźć. Czekaj.
Hej, hej. Ej, ja idę przy brzegiem jakiejś, jakiejś rzeki.
Ja właśnie też znalazłem jakąś rzekę i może będzie, może mi się poszczęści tym razem.
Nie, stary, bo ty, ty masz downa i śpisz w kasku, tylko, tylko, tylko ja potrafię znaleźć.
A ty jesteś szat szatanistą i zbierasz Pokemony.
Czekaj, ty miałeś czegoś nie cytować, tylko zapomniałem, co to było.
Co?
Mia miałeś czegoś nie cytować, tylko
O, ale zarąbisty cave. Ja sobie go zapisuję.
zapisz. Pamiętasz, stary?
Co?
Przecież miałeś czegoś nie cytować, tylko... No to przegrałeś, nie? Już, już lost, patrzcie, widzicie to, tu jest masa trzciny cukrowej.
No dobra.
I krowy jeszcze znalazłem, to jeszcze, jeszcze, jeszcze krów trochę zabiję.
A ja znalazłem lawę.
Lol. Ale ja znalazłem trzcinę cukrową i wygrałem, i wygrałem, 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 wygrałem.
Dobra, czekaj. Ja się troszkę...
Stary, ile masz już trzciny?
Sześć.
Mam piętnaście, mam piętnaście, mam piętnaście. Domek i fab fapery. Tu są krowy, idę krowy zabić, będziemy mieli trochę tej skóry.
No, przyda się.
Hej, hej, I need diamond, diamond, diamond is what I need. No co za dziwka! Czemu ty mnie bijesz?
Bo włazisz mi pod miecz. Czemu mi bijesz?
Nie chciałem, przepraszam. I stejków trochę będzie.
Ale, ale mam lagi. Ty, jakbyś nie zauważył, jesteśmy na bagnach.
Bagna! Nie wierzę!
<laughs> Dopiero zauważyłeś?
Trzeba, trzeba zrobić waypointa. Yeah!
O, S M S.
Yeah!
Doładowanie na doładowanie kropka p l.
Bagna. Tak się nazywa waypoint. Bagna.
Ty się dobrze czujesz?
Czemu krowy są na bagnach?
Bo takie stworzyła na natura.
I need diamond, diamond, diamond is what I need. Lol, wkręciło mi się, po co to śpiewałeś?
<laughs> Bo, bo mi się nudziło. A ja znalazłem...
Ja...
Nie, myślałem, że kanion.
Aaaa! Oj. Spadłem w kanion, no stary.
Ale trudno to, to nazwać kanionem.
Patrz, co tam jest!
Trzcina! Jaskinia chyba? No chyba tak.
Hey, hey, I need diamond, diamond, diamond is what I need. No nie!
Czego szukasz?
Słuchajcie, chcemy razem z Aedaresem doda- dodać na serwer modyfikację, która pod tytułem... Jak ona się nazywa?
No po co ją dodawać? Dobrze będzie i tak.
Nie, nie dodajemy? No to po co już mówiłem? Sprzedałeś się.
Tak, ja, ja się sprzedałem, chociaż gówno za to dostaję.
No właśnie, i bo dlatego się sprzedajesz. Stary, idzie noc. Wraca, wraca, Commonhausen?
Idziemy na piechotę, dawaj.
Nie wiem, tylko już tylko trzcinę zebrę, poczekaj, zbiorę. Zebrę.
Gdzie ty jesteś?
Jezu, zebrę. Tylko trzcinę zebrę. Jaki analfabeta ze mnie, nie? Czasami. Aedares, widzę cię, stój.
Było.
Wciśnij X.
No.
Fajnie?
No.
No, dobrze.
Tylko ja cię nie widzę.
No po... Poczekaj.
A, dobra, widzę cię.
Ja cię nie widzę. Gdzie ty jesteś?
Ty, a, a, a na minimapie jest... Jestem za tobą. Nie, przed tobą.
No widzę cię. Chodź.
Czekaj, ktoś do mnie pisze.
Diamond is what I need. Hey, hey. I need diamond, diamond, diamond is what I need. Hey, hey. Stary, gramy, chodź.
Już.
Nie ma, nie, nie będzie się teleportowania, nie będzie się teleportowania, nie będzie się teleportowania.
Dobra, dobra.
Ja już mam tylko czterysta, czterysta siedemdziesiąt metrów do domu. Głos w tle, głos w tle, słyszę jakiś głos w tle, będę... Głos w tle. Czyj to głos? Damian, to... Jezu Boże, Aedares. Sprzedałeś się, <laughs> powiedziałeś jak masz na imię.
Ja? A może ty?
Powiedziałeś jak masz na imię. Chodź, ziomek.
Dobra, dobrze. Nie ma.
Ile masz metrów? Ile masz metrów do domu? Słyszysz?
Co?
Ile masz metrów do domu?
Nie wiem, szkielet do mnie strzela.
Szkielet ci strzela! Jak tego? Rzuć w niego butelką jak Bibera. Widziałeś? Ten na koncercie jak ktoś mu przypieprzył butelką?
W Polsce?
<gasps> Nie, nie w Polsce, gdzieś tam indziej.
Nie.
Butelką w baniaka dostał. Patrzcie, niebieskie! Patrzcie, to jest... Tak, zielone to są ogórki. Różowe to są parówki. A niebieskie to są... Ty, jak mogę nazwać niebieskiego creepera, stary?
Nie wiem.
Właśnie tam wybuchają mi za plecami. <laughs> Nie wiem, czy słyszysz.
Nie.
I need diamond, diamond, diamond.
A ja znalazłem źródełko lawy.
Ej, ej, I need diamond.
I to na powierzchni.
Wow.
I się trawa pali.
Kupię ci za to psa.
Ta? A jakiej rasy?
Takiego, co go zawsze coś boli.
Eee, nie znam, nie znam takiej rasy.
No bulldog. Gdzie jest mój dom? A dalej trochę. O nie, mam tylko dwa serduszka! Jedno, jedno serduszko!
O, a mnie wszystko atakuje.
Mnie też właśnie. Pół, pół serdu... Fuck.
Okej.
Robię teleport tu.
Teraz wszyscy pisz, piszą, że, że Lotaros cheatuje.
Cheatuję. Jestem administratorem na tym serwerze i mogę.
Tak. Hm. Ty pająki mnie atakują!
Stary, wiesz, jaką tu mam z nimi rzeźnię?
A ja nie? Znowu spider.
<laughs> Ja mam problem ostatnio z zginięciem. Ciągle padam. I need diamond.
Czemu mnie to nie dziwi?
Diamond.
Mo- możesz mi powiedzieć? I widzę cię.
Tych pająków nie widzę, stary, ratuj mnie.
O. Wy- wypadła marchewka.
Moje itemki. Jasne.
No.
Odejm, odejm moje te itemsy.
A co miałeś? Chwila. Chwila, bo coś.
Całe E Q i ratuj.
Chwila, e, tak.
E Q, E Q, E Q, E Q, E Q.
Ja nie mam twojego E Q.
Gdzie jest moje E Q?
Nie wiem.
Czekaj, bo tu ja...
Chwila, tu, tutaj leży wszystko.
Dobra, mam, widzę. Bo ja padłem w trzech różnych miejscach.
Jezu, skąd tu tyle pająków?
No właśnie pająków masa tu jest, nie?
I creeper zarobiście. Krowa, odejdź.
Dobra, trzeba teraz usunąć no waypointa.
Wait point.
Waypoint. Coś źle mówię? Dobrze, waypoint. Tu jest krowa, tylko nie, nie przyszedłeś obojętnie. Trzeba ją zabić.
Krowa na ciebie patrzy, trzeba ją zabić.
Mandzio!
Nie obrażaj Mandzia. Co, nie lubisz go?
Mandzio jest fajny.
O.
No...
Czemu?
<laughs> Zostaw. No nie, daj mi spokój.
Ja cię nie atakuję.
Jak to nie biegniesz za mną? O nie.
Nie, świnia atakuje.
Strzałem. Takie.
Lagi masz.
Tu masz lagi.
Albo jak to powiedziała twoja siostra, masz bugi.
Mam bugi, właśnie. Stary, co ja, co, jak, jak ja wyraz przekręciłem, że powiedziałeś, że będziesz to cytował?
Właśnie nie pamiętam.
A! <laughs>
Jak?
Chodź do domu. Zakończymy odcinek.
A co taki krótki?
<laughs> Co?
Czemu taki krótki odcinek znowu?
No nie chcę mi się czekać, żeby ten, żeby się wrzucało wszystko.
Żeby co?
Nie chcę mi się czekać, że się będzie wrzucało wszystko.
Hm.
Stary, to zrenderować to się... Ale przynajmniej ładny obraz wyszedł ostatnio, widziałeś?
No.
Ej, ej.
Taki sobie.
I need diamond, diamond, diamond is moon. My to już wiecie, obcykani tutaj z tym wszystkim.
Obcykanie to znaczy ty obcykany. Gdzie ty idziesz? A, enchant. Do którego levela można?
Ósmego.
O.
I lagi! Boże, teraz weź coś zniszcz, nie? <laughs> Ja pizgam, dobra, słuchajcie, to jest kolejne cięcie. Dobra.
Musiałbym pomyśleć chwilę.
To znaczy jakiś dowcip, bo kończymy odcinek.
Ja pierdolę. Zaraz kogoś zabiję za spam.
Yeah! Wyłącz whitelistę.
Nie. Chcą, chcą, co oni chcą? Czekaj. Aż muszę sprawdzić, czekaj. A skopiuję serwer. A tylko coś cię bije.
Trucizna.
A skopiuję serwer i wyślesz tylko tej mapy, nie wysyłaj. Wiesz, wiesz, to, wiesz o co może chodzić?
Tak, czy, czy skopiujesz im serwer i wyślesz mapę.
To też to oni sami to mogą zrobić. Z... Ty. Ja, ja ich zabiję chyba.
Dobra, stary, no ja zajmę się tym odcinkiem, bo tutaj oni oglądają nas w tym momencie.
A.
Chodź koło enchantu i powiedz na koniec jakiś kawał.
Ja nie znam żadnego takiego, żeby to zakończyć.
Powiedz, powiedz kawał, jak słoń mrówce dawał.
A to może ty opowiesz.
I słoń nie chciał, to mu mrówka dawała. Już powiedziałem. Teraz się śmiej. Masz się śmiać!
A, a, a.
Bo cię zbiję. Chodź tutaj. Sobie na F pięć jestem, czekaj, muszę cię zbić.
Ja, ja, ja też ja też jestem na F pięć.
Jej, jej. Gdzie ty jesteś? Ale ty, ale ja mam... Ale ty patrzysz się od tyłu, a ja patrzę od przodu. Dobra, chodź tutaj.
Aha.
Stań koło enchanta.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
No, koło enchanta. Jest! Zbiłem go! <laughs> Zostaw. Zabijesz mnie zaraz, ile mam życia? Stary, mało mam życia. Dobra. A więc to by było na tyle w naszym drugim odcinku. I co macie robić? Teraz, dzisiaj ty kończysz, ty mówisz ogłoszenia parafialne.
Ha. A co mogą tu robić? Komentować, subskrybować, nie klikać, klikać lubię to.
No, łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Żegna się z wami kucający Lotaros i...
I bijący Aedares.
No zostaw mnie! Dobra, <laughs> trzymajcie się cieplutko, cześć.